Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Volkswagena Polo. V W zaplanował, że Polo poświęci wszystko przyjemności i wygodzie, mimo że było niczym więcej niż Supermini. Zawieszenie amortyzuje nierówności, choć nie aż tak cicho. Przełączniki i elementy sterujące są lekkie, logicznie rozmieszczone i łatwe w użyciu. Sam styl jazdy to lekka jazda po mieście, jak i po otwartej drodze, więc nie jest to samochód dla tych, którzy mają nadmiar benzyny we krwi. Sam wygląd nie jest zbyt radykalny, ale generalnie otrzymuje ocenę zaliczającą. Jak to zwykle bywa u niemieckich producentów, każdy element wyposażenia jest dodatkowo płatny, więc w podstawowej wersji nie spodziewaj się wiele poza standardowym serwomechanizmem. Najmniej benzyny, jaką znajdziesz, to jeden i cztery dziesiąte, co jest całkiem satysfakcjonujące do jazdy po mieście. Średnie zużycie wynosi około sześciu litrów benzyny bezołowiowej. Jeśli planujesz jazdę w trasie, polecamy jeden i sześć dziesiątych, która lepiej utrzymuje stałą prędkość i, co ważniejsze, wytwarza mniej hałasu. Samo zużycie jest o około litr wyższe przy stu kilometrach. Dostępna jest również gorąca wersja, silnik benzynowy o mocy jeden i siedem dziesiątych kilometra i stu dwudziestu pięciu kilometrów, dla tych, którzy lubią eksperymentować z tym maleństwem. Z diesla pomiń jeden i dziewięć dziesiątych D montowany w pierwszych modelach. Został zastąpiony przez turbodiesla z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku od jeden i dziewięć dziesiątych, więc zalecamy albo go, albo jeden i cztery dziesiąte T D I, który pojawił się w dwutysięcznym roku. Średnie zużycie, którego można oczekiwać od wszystkich tych silników diesla, wynosi około pięciu litrów oleju napędowego. Polo to wytrzymały maluch, niemiecki poziom jakości jest oczywisty, więc jeśli będziesz go regularnie konserwować, nie powinieneś mieć większych problemów. Na co możesz zwrócić uwagę, to uszczelka głowicy cylindra, która może ucierpieć, a to będzie miało poważne konsekwencje, jeśli nie zostanie wymieniona. Ponadto zwiększone zużycie może wskazywać, że komputer uległ awarii, a te naprawy są bardzo drogie. Jeśli znajdziesz model z klimatyzacją, sprawdź również jej poprawność. Rzuć okiem na wszelkie akcesoria elektroniczne, jeśli takie są, takie jak na przykład podnośniki szyb. Jeśli wszystko jest w porządku, możemy tylko doradzić zakup i nie martwić się o późniejszą sprzedaż. Polo dobrze trzyma cenę i jest zawsze pożądanym samochodem. Z drugiej strony wielu kierowców szybko z niego wychodzi, więc możemy powiedzieć, że jest to kapryśny samochód.